Cześć kochani moi śliczni. Została mi wypowiedziana wojna. Podjazdowa, brutalna, nie biorąca jeńców. A jeśli już biorąca jeńców, to męcząca ich gorzej niż gestapo przez 6 lat. A więc Sir Marek, nie ten Marek, nie szeryf internetu, nie, Sir Marek Hunted 89. Słuchaj, człowieku, przed chwilą wymieniliśmy 20 minut temu wymianę broni na Skype'ie. Rzucaliśmy się kamieniami, butelkami, to przeważnie butelki u nas normalka. Powiedziałem ci jedną rzecz. Nigdy w życiu nie będę podrywał Kiny Trzewa twojej narzeczonej. Zawsze masz do mnie to pretensje. Hando, proszę, zostaw w spokoju, ona jest taka cudowna, taka piękna. Ja chcę z nią zakręcić. Pierwszy raz w życiu wywieszam białą flagę, której nie mam, ale wirtualną sobie wymyśl. Mówię ci od razu. Hunted 89. Naprawdę nie będę się wpierdzielał w twój związek z Kiną Trzewą. Zrozumie. Zauważyłem, z twojej strony to jest miłość od pierwszego wejrzenia. Zafascynowanie. Motylki w brzuchu. U niej to są motyle. Ale dobra, u ciebie są motylki w brzuchu. Okej, nie wpierdzielam się. No i życzę powodzenia w następnych vlogach, gameplayach. Zobaczymy, skomentujemy jako sławetny król vlogerów. Zgnębię maksymalnie. Będzie taka ostra krytyka, że się nie pozbierasz. Chyba że mi się spodobają. Jeśli będą first person shooter, to okej. A jeśli będą... O, ja ci proponuję zrobić Minecraft. Będziesz miał w ciągu tygodnia 1000 widzów. Chłopie, zaczniesz zarabiać na YouTubie, a nie będziesz musiał tych głupich 2,5 tysiąca zarabiać, kurwa, na jakimś tam handlu czy czymś. Nie? No, także powodzenia, trzymam kciuki za ciebie i za Kinę Trzewę, a jak mi dasz oczywiście SMS-a, wyślesz mi, kiedy będą zaręczyny, wtedy 360 moich subskrybentów, ja i jeszcze zwołam ekipę z Rzeszowa, kumpli, którzy dawno się nie śmiali, bo są smutni ludzie, i przyjdziemy na nasze zaręczyny. Mam nadzieję, że Kina Trzewa również oglądnie to i będzie dumna, że ma takiego przystojniaka Jak ty, Marek? Maruś, a poważnie mówiąc, to życzenia serdecznych vlogów. Początek był świetny, lekka trema. Gameplaye będą lepsze i mam nadzieję, że będziesz komentował w stylu takim jak trzeba. Nie łagodnym, nie normalnym, tylko takim jak było jedyne takie trio nocne. Siema ludziska. <laughs>